Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, taki optymistyczny materiał o tym, że już nawet twardy elektorat PiS zaczyna się od niego odwracać. Z twardym elektoratem PiS kojarzy mi się taki rysunek satyryczny w tygodniku Polityka sprzed kilku lat, gdzie jest jakiś facet, który jest taki bardzo mocno kopany brutalnie przez dwóch ludzi. No i właśnie pytanie, co wy robicie, no to jest nasz twardy elektorat. I to kopanie twardego elektoratu, jak widać, ma swój kres, ma swój koniec. To znaczy te twardy elektorat PiS był w stanie wybaczać te kompromitacje, złodziejstwo, afery, ale w momencie, w którym zaczyna mu się wyraźnie gorzej żyć, no to już wtedy, drodzy Państwo, jest, nie ma przebacz. Na łamach portalu na temat kropka p l pojawił się tekst właśnie opisujący, w jaki sposób dawni zwolennicy PiS przyjmują drożyznę przy zakupie węgla. Taka konkluzja była, że na Tuska nie zagłosuje, ale na Kaczyńskiego też już nie. To już jest taki pierwszy sygnał. W drugim wypadku kolega robił sondę dla właśnie jednej z prywatnych telewizji dotyczącej tego, co Polacy myślą o inflacji. Jak sam mi wtedy zasms-ował, że krótko mówiąc, jednym z częstszych haseł jest wulgarne pięć gwiazdek bez pięciu gwiazdek, które deklarowali mu ludzie wypowiadający się na temat drożyzny. Twardy elektorat PiS to są właśnie beneficjenci transferów socjalnych. To byli ci, którzy czuli się przez PiS zaopiekowani i ten twardy elektorat oczywiście on jeszcze w jakimś stopniu zostaje, ale on się bardzo mocno skurczy, dlatego że emeryci, którym PiS dorzucił dwa zasiłki, i tak łącznie nawet z tymi zasiłkami ich siła nabywcza bardzo, ale to bardzo spadła. Ich emerytur, ich rent i tego się nie da wprost wyrównać. Tak naprawdę PiS już wszedł, mówiąc językiem, który Jarosław Kaczyński bardzo sobie przyswoił w ostatnich latach, czyli katastrof lotniczych, tej ostatniej ze Smoleńska, wszedł na kurs i na ścieżkę. Krótko mówiąc, w momencie, w którym odwraca się od nich ten elektorat socjalny, lewicowy. Odwraca się dlatego, że no, ta polityka poniosła klęskę i Kaczyński oczywiście tutaj próbuje ratować jak może. Stąd właśnie transfery, uwaga, do właśnie ta trzynasta emerytura, czternasta emerytura, żeby dbać o ten elektorat. Stąd też jednoczesne twierdzenie, że nie można, i to już nie są żadne podwyżki, ale że nie można, bo dwadzieścia procent na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, to już nie jest, pod, to nie jest podwyżka o dwadzieścia procent, to jest waloryzacja, czyli utrzymanie wartości. Na dzień dzisiejszy, jeżeli ktoś nie podniesie sobie w urzędzie płacy o te dwadzieścia procent, to oznacza, że polityka rządu Jarosława Kaczyńskiego zabrała mu e, dwie pensje rocznie prawie. W formie podatku inflacyjnego. Podatek inflacyjny, podatek Kaczyńskiego bardzo mocno uderzył w elektorat tej partii. I oni nie mają pomysłu, co z tym zrobić. I tutaj reporter portalu Na Temat pojawił się w jakimś właśnie miasteczku, w którym zaczął wysłuchiwać tego, co ludzie, którzy starają się kupić węgiel, mówią. I to jest, krótko mówiąc, jeden wielki, jedno wielkie przypiekanie obecnej władzy. A to jest dopiero, drodzy Państwo, początek, dlatego że ludzie nie mogą kupić węgla, tego węgla nie ma, on jest drogi, ale jeszcze nie jest zimno. Na razie, drodzy Państwo, tylko przebijają się te makabryczne rady, których zaczyna udzielać władza PiS, które przypominają trochę słynną wypowiedź Marii Antoniny, królowej francuskiej, która skończyła razem ze swoim mężem na szafocie podczas rewolucji francuskiej, kiedy jej doniesiono, że lud chce chleba, bo nie ma chleba, odpowiedzieć miała, to niech je ciastka. No i tak jak jeżeli pojawiają się takie wypowiedzi właśnie o tym, żeby oszczędzać, żeby jeść mniej, to, to sugerował ostatnio minister edukacji Czarnek, co biorąc pod uwagę jego dosyć korpulentną postać, zostało przez internautów przyjęte no, czymś więcej niż szyderstwem. Więc elektorat PiS znajduje się obecnie w takim, ten najtwardszy elektorat PiSu znajduje się właśnie obecnie w takim fazie zniechęcenia. To znaczy, oni jeszcze oglądają T V P. Oni na Tuska nie zagłosują, ale oni nie zagłosują już na Jarosława Kaczyńskiego. Zostaną w domu, trudno powiedzieć. Może zagłosują na jakąś inną partię. Natomiast to jest przesilenie, bo PiS ma na dzień dzisiejszy poparcie rzędu około dwudziestu ośmiu procent. To jest poparcie od wielu tygodni stabilne. Proszę nie wierzyć w te takie sondaże, w których oni gdzieś tam sobie drukują, torturują dane i mówią, że mają coś tam koło czterdziestu procent, trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu. Nie, to, to jest nieprawda. Oni się trzymają właśnie na tych, w granicach właśnie tych trzydziestu procent, ponieważ te błędy sondażowe to jest trzy punkty procentowe, więc u nich to pewnie raczej jest troszeczkę do góry. Natomiast jeżeli poleci tąpnięcie, drodzy Państwo, to poleci właśnie pięć do dziesięciu punktów procentowych. Ten najtwardszy elektorat PiS, on po prostu nie wytrzyma tego, co się teraz będzie działo. I oczywiście będą pielgrzymki. No i teraz tak, każdy kolejny, który wyjdzie z pieniędzmi, będzie dalszą zachętą dla następnych. Każde kolejne podwyżki przyznane będą kolejną spiralą inflacyjną, bo tak jak już wspominałem na tej antenie, nie ma bezbolesnego sposobu zwalczania inflacji. Tak naprawdę po prostu PiS rozdawał pieniądze, których nie było. Rozdawanie i wlanie w gospodarkę, w ogóle zatrzymanie w czasie epidemii koronawirusa gospodarki było jednym z najgorszych błędów tej władzy. Dlaczego oni tak chętnie, przepraszając, mówiąc takim językiem kolokwialnym, ściągnęli pomysły zamykania gospodarki z zachodu? Ano dlatego, że dzięki temu uzyskali dowolność w przyznawaniu rekompensat i dotacji finansowych. To znaczy, zamiast wymyślać te wszystkie rozmaite wałki, lewe transakcje, jak chociażby na zakup słynnych respiratorów Widmo, gdzie nie dość, że przyznali człowiekowi stawkę za respiratory najwyższą na rynku, nie dość, że mu zapłacili z góry za respiratorów, których nie miał, to on jeszcze tych respiratorów nie dostarczył, a te, które dostarczył, to okazały się być zupełnie inne niż te, które były zamówione. A na samym końcu koleś zniknął, a kasa nie została odzyskana. No to tu jest wał i tutaj będziemy wcześniej czy później będą to ścigane. Jest problem. A tutaj trafiła im się taka zbrodnia doskonała. Mogli przelewać swoim kumplom pieniądze wedle uznania, bo tak stwierdzono w tym, w tych ustawach właśnie, tych tarczach antykryzysowych. Po prostu poszli zgodnie z trendem.
To jest po prostu poszli w zamykanie gospodarki tylko i wyłącznie po to, żeby mieć pretekst do tego, żeby dotować swoich. Co więcej, yy, można wywnioskować, że celowo niszczyli określone branże po to, aby zmuszać je do wyprzedaży, żeby ich ludzie, którym oni zapewniali dopływ gotówki, mogli odkupywać nieźle prosperujące biznesy, których właściciele tak naprawdę tracili płynność finansową. To będzie jeden z, jedna z prac, którą będzie musiała wykonać po zmianie władzy niezależna prokuratura, to jest właśnie popatrzeć, kto był beneficjentem doprowadzania biznesów prywatnych do ruiny bezprawnymi lockdownami. Bo ja mam informację, że było to działanie bardzo mocno zorganizowane. Dość ciekawym wątkiem w tej sprawie jest, drodzy Państwo, to, że przez wiele zamykań gospodarki nie dotyczyły one, uwaga, branży hazardowej z nieznanych nikomu przyczyn. Nikt się tego nie dopominał w tej władzy. Jak to tak? To, to, to siłownie nie mogły działać, a kasyna, gdzie ludzie, jak wiadomo, nie jest to sport, rozrywka samotników, mogły. Ale w każdym razie następuje teraz, już teraz, w wakacje, gdzie jest ciepło, następuje bunt twardego elektoratu PiS. Ten twardy elektorat PiS ma kłopoty. Po pierwsze też nie może wyjechać już na wakacje, a się przyzwyczaił, że jeździ. Wyobraźcie sobie Państwo, że ta polityka rządu PiS doprowadziła do tego, że ogromna część Polaków nie wyjedzie poza miejsce zamieszkania na urlop w tym roku. A to z kolei doprowadzi do kolejnego uderzenia w taką branżę, która żyje z turystów, która żyje z obsługi turystów. To jest wszystko napędzająca się spirala kryzysu. Twardy elektorat PiS, polecam właśnie materiał tutaj na portalu na temat wyborcy PiS buntują się przez ceny węgla. To jest dopiero, drodzy Państwo, początek, bo te ceny węgla dzisiaj to teraz wywołują na razie tylko wkurzenie, jeszcze ludzie myślą, że dokupią, jeszcze myślą, że coś. Ale na jesieni i w zimie będzie naprawdę zimno i będzie drogo. I tego już notowania tej władzy nie wytrzymają. Osobiście twierdzę, że Jarosław Kaczyński i inflacja będą podążały takim torowym. To będzie infla-, to jest inflacja, to jest poparcie, to jest dzisiaj poparcie władzy, a to jest inflacja. I to będzie szło, drodzy Państwo, tak.
To znaczy inflacja będzie szła do góry, a poparcie PiSu będzie szło w dół. I tym optymistycznym akcentem, drodzy Państwo, e, kończę. E, polecam jak zwykle portal Wieści dwadzieścia cztery. Jeżeli Państwu się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału, łapkę do góry i udostępnianie tego materiału jak najszerzej, bo to dobra nowina. PiSowi spada, elektorat twardy jego się buntuje. No jak dobrze wiemy, to z każdej nawróconej owieczki jest większa radość niż ze stu do tej pory sprawiedliwych. Drodzy Państwo, polecam oczywiście Historię bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. W tym numerze dla Państwa opisałem, jak wyglądało Imperium Rosyjskie po rozpadzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy państwa wcześniej przez nawet setki lat część Imperium Rosyjskiego uzyskały niepodległość. Tam zostało w sumie około dwudziestu pięciu milionów Rosjan. I teraz jest to pretekst, taka piąta kolumna Putina po to, żeby upominać się o ich rzekomo łamane prawa. No i drodzy Państwo, to oczywiście nie jedyny dobry tekst w tym numerze. Jest jeszcze na materiał na przykład o Edwardzie Gierku, Edwardzie Pożyczkobiorcym, który w przeciwieństwie do Kaczyńskiego coś jednak wybudował za te pożyczki, bo Kaczyński to tylko pozwolił swoim ukraść i generalnie urządził wielkie żarcie przez siedem lat, a teraz będziemy mieć kolejne wiele lat spłacania tego wielkiego żarcia, no i znaczne pogorszenie warunków życia. Polecam, drodzy Państwo.